Kilka razy nie udało mi się sfilmować budynków Starego Gorzowa przed ich całkowitą rozbiórką. Nie udało mi się to z kinem Muza. Wkroczyłem tam robić film w ostatniej chwili, kiedy została z kina Muza już tylko jedna ściana. Nie udało mi się również sfilmować spichlerza na ulicy Walczaka. Sfilmowałem go, ale chciałem dostać się do środka, chciałem sfilmować bliżej, tam trwały już prace rozbiórkowe, nie wpuszczono mnie. Być może uda mi się to w naszym gorzowskim <laughs> udało mi się to w naszym gorzowskim Gomadem. Już opowiadam.
Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic się nie ukryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa.
Znajduje się na terenie pozostałości po firmie naszej gorzowskiej GOMAD. Zapraszam na tajemnicę Gorzowa, tym razem GOMAD. Co tu było produkowane, jak było produkowane, kiedy i wszystkie takie smaczki. Mam nadzieję, że materiał wszystkim się spodoba. Teren, słyszałem, jest do sprzedaży. Zapraszam. Za mną główne hale produkcyjne gorzowskiego Gomadu. GOMAD powstał w latach 50. z połączenia dwóch blisko ze sobą związanych firm produkujących maszyny i urządzenia leśne dla leśników, przemysłu drzewnego, można powiedzieć. Firma rozwinęła się, pracowało tutaj naprawdę masę ludzi, między innymi mój ojciec. Była twórcą naprawdę kilku hitów eksportowych. Później firma GOMAD została przeniesiona do Skwierzyny, różne dziwne losy. Ja próbowałem się dodzwonić do właścicieli. Nie, w żaden sposób nie mogłem tego uczynić. Dlatego podejrzewam, że chyba już nie istnieje ta firma, albo istnieje w takim rozdzieleniu od naszego miasta. Proszę spojrzeć na te budynki, które pochodzą jeszcze chyba z XIX wieku albo z początku wieku XX. Ja tu trochę opowiem jeszcze o nich historię.
Znajduje się na terenie lasów. Tak, bo tak ta firma, tak ten zakład się nazywa w potocznej mowie nas, gorzowiaków, to jest właśnie las. I to był naprawdę kiedyś firma, która nazywała się Zakład Tam fabryka usług leśnych, Las, coś takiego, tak miała nazwę. I to ta nazwa Las pokutowała dosyć długo w naszym mieście. Jeżeli pracowałeś w Gomadzie tu na Mieszka Pierwszego, to pracowałeś w lesie. I tak pracował mój ojciec tutaj. Jako ślusarz narzędziowy pracował w lesie, czyli w Gomadzie po tej stronie ulicy, tutaj gdzie ulica Mieszka Pierwszego, tu gdzie teraz właśnie się kręcę. Już zaraz po wojnie powstała firma Las, która miała za zadanie przywracać do życia poniemieckie urządzenia leśne, poniemieckie urządzenia, które pomagałyby w zbiórce, w pozyskiwaniu zasobów leśnych, no i transportu leśnego i transportu dla leśniczych. Tutaj po wojnie dokonywało się prawdziwych cudów renowacji i przywracania do życia. Słyszałem takie historie, jak przywracano właśnie poniemieckie maszyny, do których nigdy już żadnych części nie było od lat. I tutaj cuda się działy na kiju i te maszyny przywracano. Później zaczęto produkować takie proste urządzenia leśne, aż w końcu zapadła decyzja gdzieś tam na szczeblu rządowym, że połączenie będzie Pegat, czyli ten Gomat na ulicy Mickiewicza, co to się spalił, oraz ten Las, <laughs> firma Las, po której teraz się kręcę, i razem połączone te firmy obydwie nazywać się będą Gomat i tak jest to znane. Gomat w pewnym momencie był czwartą co do wielkości pod względem zatrudnionych osób firmą w Gorzowie. No i co to się stało? No i od tego momentu, kiedy zostało połączone te firmy, nastąpiły złote czasy Gomadu. Największym hitem eksportowym wręcz, bo tak był eksportowany ten nasz dzik, bo to jest właśnie tutaj gdzieś tam się przebija nam ciągnik. O proszę, Edward Jancarz jedzie na dziku. Ciągnik jednoosiowy dzik był hitem eksportowym, eksportowany również do tak zwanych demoludów, bardzo, bardzo wysoko ceniony przez rolników, przez leśników, przez ogrodników, przez służby miejskie. Pamiętam, jak tutaj te nasze dziki wyjeżdżały i miały z boku taki wysięgnik, tak do strzyżenia trawy, taką kosiarkę i strzygły nam tu w Gorzowie trawy. Te nasze terkotanie dzików to było coś normalnego, a również służyły do transportu te dziki, bo przecież były dwa zakłady, jeden na Mieszka Pierwszego, drugi nieopodal, ale na Mickiewicza. Trzeba było przewieźć materiały, trzeba było przewieźć części. A czym to przewieźć? Oczywiście dzikiem. Dziki tutaj podróżowały pomiędzy Mieszka Pierwszego a Mickiewicza w zasadzie non-stop. Ich warkot budził mnie, gdyż ja mieszkałem wówczas na ulicy Mieszka Pierwszego. Ten warkot pamiętam do dziś.
Tak jest, znajduje się dokładnie w samym centrum naszego Gomadu, na ulicy Mieszka I. To było to historyczne miejsce. Dlaczego mówię, że to jest miejsce historyczne? Bo tutaj, w tym miejscu, z dokładnością do paru metrów, w tym miejscu wbijał sobie palik, a może był wbetonowany nawet palik, pan Edward Jancarz i dokonywał odbioru dzików. Jak dokonywał odbioru tych dzików? Bardzo ciekawe. Mianowicie był ten palik, może nawet wbetonowany. Odpowiednia długość sznurka, przywiązywał dzika, blokował mu kierownicę w pewnym promieniu skrętu, odpalał dzika, kładł, <laughs> blokował gaz i dzik pur, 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 jeździł sobie dookoła. Gdyż żeby oddać tego dzika, on miał do sprzedaży, on musiał mieć przejechane parę kilometrów. I za każdym obrotem linka nawijała się na ten palik i promień się zmniejszał, zmniejszał, zmniejszał. Jak już doszło prawie do końca, podchodził pan Edward Jancarz, wyłączał tego dzika, odprowadzał i brał kolejnego. Puszczę tutaj zdjęcie pana Edwarda Jancarza na naszym gorzowskim dziku. Ach, pięknie!
Najlepsze lata dla naszego gorzowskiego Gomadu to oczywiście lata 60. oraz 70. Dzik produkowany był do roku 1972 i naprawdę była to udana maszyna. Zrobię specjalnie odrębny odcinek o dziku. Możemy podziwiać dzika teraz na ulicy Kosynierów Gdyńskich, obok naszej biblioteki, tej publicznej jedynki, stoi dzik. To jest Zachodnia Izba Gospodarcza odremontowała i postawiła nam dzika, żebyśmy my, gorzowiacy, wiedzieli, że u nas też w Gorzowie był produkowany sprzęt, który był mechaniczny i do tego wszystkiego był naprawdę takim hitem. Oprócz tego produkowana w Gorzowie była glebowgryzarka mrówka. To taki jakby pomniejszony dzik, taki maleńki. Tutaj puszczę zdjęcia. Napędzany silnikiem takim jak od motoroweru, dużo słabszy, ale bardzo, bardzo ceniona była ta glebowgryzarka. Również różnego rodzaju korowiarki, czyli chyba do tego, żeby odkorować drzewo, tu były produkowane. Tutaj już w latach 90. wyprodukowano pierwszą cyfrową maszynę do obróbki drzewnej w Polsce. Tak, bo firma GOMAD przetrwała pana Balcerowicza i jego reformy i jeszcze W roku 2013 tutaj coś funkcjonowało, coś tutaj pracowało. Następnie firmę przeniesiono do Skwierzyny, a jak widzimy, hale pogomadowskie zaczynały podupadać. I w ten sposób znika nam kolejna fabryka, która świadczy o wielkości przemysłowej naszego miasta, o świetności Gorzowa. Szkoda.
Mam nadzieję, że historia samej fabryki GOMAD wszystkim się spodobała.
Historia
Może być może całkiem, że zrobię tu jeszcze jeden film. Taki mam pomysł. Zapraszam na Tajemnicę Gorzowa i w opisie każdego filmu na dole jest link dla osób, które chcą wspierać finansowo kanał Tajemnice Gorzowa. Jeżeli czujesz, że to, co robimy, ma jakiś sens i chcesz nas wesprzeć, zapraszam.
Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej inwencji twórczej. Materiał powstał z własnych środków, bez wsparcia naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego.